Dzień dobry. W wielu filmach pokazywałem aplikacje, które do poprawnego działania wymagały połączenia z internetem. W ogóle należałoby powiedzieć, że nasz smartfon pozbawiony dostępu do internetu przestaje być smartfonem. Możemy wtedy zadzwonić do kogoś, możemy wysłać SMS-a, ale pozostałe funkcje smartfona właściwie nie działają. A jeśli jakaś działa, to jest pozbawiona najważniejszych funkcji. Ja nazywam się Tomek Dominiak i dziś pokażę, jak połączyć się z internetem, używając Wi-Fi. Oraz na specjalne życzenie pani Grażyny, którą serdecznie pozdrawiam, pokażę, jak połączyć się z internetem w komputerze, używając do tego smartfona. Nasz smartfon z internetem może połączyć się zasadniczo na dwa sposoby. Może wykorzystać sieć komórkową, wtedy zużywa pakiety internetu, które operator komórkowy udostępnia nam w ramach miesięcznych opłat. I by sprawdzić to połączenie z internetem, zsuwam pasek szybkiego dostępu od góry i tutaj w moim telefonie jest to ikonka dane komórkowe, ta ze strzałeczkami. W niektórych telefonach może też się to nazywać dane, bądź transmisja danych, albo transfer danych. W moim telefonie ikonka świeci się na niebiesko, co oznacza, że zezwoliłem telefonowi na dostęp do internetu z wykorzystaniem pakietu danych, które otrzymałem od własnego operatora. Drugi sposób połączenia z internetem to Wi-Fi. I tutaj sytuacja jest nieco trudniejsza. O ile z danych komórkowych możemy korzystać wszędzie tam, gdzie jest zasięg operatora, czyli właściwie wszędzie, to z Wi-Fi możemy korzystać tylko tam, gdzie znajdziemy się w zasięgu sieci Wi-Fi. A zasięg takiej sieci jest bardzo niewielki, od kilku do co najwyżej kilkudziesięciu metrów. Takie sieci uruchamiane są w firmach, mieszkaniach prywatnych, hotelach, pensjonatach, galeriach handlowych, dworcach, czasem też w parkach albo miejscach, które odwiedzają turyści. Swoje sieci Wi-Fi ma też część autobusów, pociągów oraz tramwaje. Najczęściej, gdy ktoś oferuje publiczny dostęp do swojej sieci, nakleja w widocznym miejscu oznaczenie, na przykład takie. Oczywiście taka naklejka nie jest obowiązkowa, w części miejsc po prostu jest napis udostępniamy Wi-Fi albo po prostu obsługa nas o tym informuje. Jak z taką siecią się połączyć? Wracam do głównego menu, rozsuwam pasek od góry I teraz naciskam i przytrzymuję ikonkę Wi-Fi. Jak widać, w miejscu, gdzie jestem, jest dość długa lista dostępnych sieci Wi-Fi. No nic dziwnego, każdy z moich sąsiadów ma u siebie własną sieć. By połączyć się z jakąś siecią, wystarczy nacisnąć na jej nazwę. I tu ważna uwaga. Jeśli przy nazwie sieci jest kłódka, tak jak było w tym przypadku, by połączyć się z nią, muszę podać hasło. Jest to hasło, które ustawił do tej sieci jej właściciel. Niestety nie znam tego hasła, więc z tą siecią nie będę mógł się połączyć. Czyli mimo, że widzę sieci sąsiadów, mogę połączyć się tylko z własną siecią, bo tylko do niej znam hasło. Gdy jesteśmy w hotelu, bibliotece, które udostępniają swoje sieci swoim klientom, nazwę sieci oraz hasło uzyskamy od obsługi. Do mojej sieci hasło w tym telefonie podawałem. Telefon pamięta to hasło, więc nie muszę każdorazowo podawać. Wystarczy wybrać właściwą sieć. Ja mam tych sieci kilka. Wszystkie te z nazwą Centrum Lotów. A jeśli dodatkowo w ustawieniach tej sieci mam zaznaczone automatyczne ponowne łączenie, to w ogóle mogę zapomnieć o połączeniu się z siecią. Gdy wychodzę z domu, telefon wychodzi z zasięgu Wi-Fi. Gdy wracam, automatycznie łączy się z nią, gdy znajdzie się w jej zasięgu. Nasze telefony potrafią zapamiętać wiele takich sieci. Jeśli raz połączymy się z siecią znajomych, czy też w bibliotece albo jakiejś innej instytucji, to gdy ponownie pojawimy się w zasięgu tych sieci, telefon automatycznie połączy się ze znanymi sobie sieciami. Oczywiście jak wychodzę z domu i tracę zasięg Wi-Fi, to telefon nadal ma Wi-Fi uruchomione i widać to u góry. Ale sama ikonka nie oznacza, że używam sieci Wi-Fi. Dopiero jak pod ikonką jest, tak jak u mnie, nazwa sieci, oznacza, że korzystam z niej do łączenia z internetem. Często podczas szkoleń seniorzy pytają mnie, jakie ustawienia Wi-Fi i danych komórkowych należy mieć w telefonie.
Ja chcę, by mój telefon miał stały dostęp do internetu, więc ustawienia mam takie, jak tutaj widać. Mam uruchomione i dane komórkowe, i wifi. I jak to działa? Gdy jestem w zasięgu jakiejś znanej mi sieci wifi, telefon automatycznie się z nią łączy. Gdy z jej zasięgu wychodzę, telefon automatycznie przełącza się na dane komórkowe i wtedy zużywa mój miesięczny pakiet internetu od operatora. Gdy jestem w zasięgu znanej sieci wifi i jestem z nią połączony i jednocześnie telefon ma włączone dane komórkowe, łączy się wtedy przez wifi, nie zużywając tego pakietu. Wi-Fi zawsze ma priorytet. Używanie wifi nie wiąże się z dodatkowymi opłatami, dlatego zawsze, gdy możemy, powinniśmy z wifi korzystać, by oszczędzić nasz pakiet od operatora. No chyba że mamy bardzo duży pakiet i go nie zużywamy w całości. Wspomniana przeze mnie pani Grażyna poprosiła mnie, bym pokazał, w jaki sposób nasz smartfon może stać się routerem, czyli w jaki sposób może stworzyć własną sieć wifi, tak by można było z niej korzystać w komputerze. Zacznę od tego, po co w ogóle się to robi. Internet z telefonu udostępnia się innym urządzeniom przy wykorzystywaniu funkcji router wifi, czasem może się to też nazywać udostępnianie internetu, zawsze wtedy, gdy urządzenia te nie mają własnego dostępu od operatora i nie mamy dostępu do żadnej innej sieci wifi. By to rozjaśnić, podam kilka przykładów. Idziemy do parku z komputerem i chcielibyśmy tam skorzystać z internetu. Jeśli w parku nie ma sieci wifi, możemy ją sami stworzyć w smartfonie. Drugi przykład. Na niedzielny obiad przychodzi wnuczek i w swoim smartfonie ma wykorzystany własny pakiet internetu. Prosi babcię, by dała mu telefon, bo chce coś w internecie sprawdzić. I tu zamiast oddawania telefonu możemy uruchomić router wifi i udostępnić mu internet. Bardzo ważna uwaga, udostępnianie internetu zużywa nasz miesięczny pakiet. Musimy na to uważać. A jak to zrobić? Rozsuwam pasek od góry i naciskam i przytrzymuję ikonkę router wifi. Tu widzę nazwę swojej sieci oraz do niej hasło. Oczywiście to tylko przykładowe nazwy. Spróbujmy je zmienić. Wybieram konfiguruj i tutaj nazwę zmienimy na router Tomka.
A hasło zmienimy na takie, którego nie powinniśmy używać, bo jest zbyt proste, ale na potrzeby ćwiczenia zostawię tak. Naciskam zapisz. Teraz naciskam suwaczek, żeby włączyć router. Telefon prosi mnie o wyłączenie sieci Wi-Fi. Nie mogą te funkcje w moim telefonie działać równolegle. I router mam uruchomiony. A jak z tym połączyć się w komputerze? No spróbuję to pokazać. W komputerze wybieram ikonkę Wi-Fi. To jest ta obok baterii. Wyświetlają się sieci Wi-Fi. Teraz spróbuję znaleźć tą, która pochodzi z mojego telefonu. Router Tomka. Wybieram ją. Naciskam połącz. Tutaj muszę wpisać hasło. Wpisuję to hasło, które podawałem w telefonie. Naciskam dalej. Wybieram, by mój komputer nie był widoczny dla innych. I komputer połączył się z internetem. Sprawdzimy to jeszcze. Mamy dostęp do internetu. Dzięki tej funkcji mam możliwość skorzystania z internetu wszędzie tam, gdzie mam zasięg sieci komórkowej. Oczywiście, by ktoś mógł połączyć się z naszą siecią, musimy mu podać jej nazwę oraz hasło. Gdy chcemy przestać udostępniać internet, wystarczy wyłączyć router. Rozsuwam pasek od góry i wyłączam router. Nazwa naszej sieci i hasło będą aktualne do czasu, gdy nie zapragniemy ich sobie zmienić na inne. Można to zrobić w łatwy sposób, tak jak robiłem to przed chwilą. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejny. Jeśli ktoś z Państwa chce zaproponować temat jednego z kolejnych filmów, proszę napisać o tym w komentarzu pod tym filmem lub mailem na adres smartfonowepogotowie@gmail.com. Jeśli oglądasz ten film na YouTubie, nie zapomnij o naciśnięciu łapki w górę, przycisku subskrybuj oraz dzwoneczka pod filmem. Dzięki temu nie ominą Cię kolejne filmy, z których pierwszy już za około 10 tysięcy minut.